Portal WRC.pl.
Start Kalisz, Start Poznań, Stare Żegrze. Boisko numer 7.
Pierwszy krok do Paraolimpiady Rio 2016. Pod takim hasłem 17 listopada w Wągrowcu odbyły się ogólnopolskie zawody osób niepełnosprawnych w bocci i pływaniu.
Sportowe Stowarzyszenie Inwalidów START organizuje w Wągrowcu ogólnopolskie zawody osób niepełnosprawnych w pływaniu i bocci. Boccia to taka specjalna gra, dyscyplina paraolimpijska, którą uprawiają przede wszystkim osoby z poważnymi dysfunkcjami narządu ruchu, z mózgowym porażeniem dziecięcym. Zawody nazywają się Pierwszy krok do Paraolimpiady w Rio. Odbywają się w roku Igrzysk Paralimpijskich w Londynie, a jednocześnie, czego pewnie mieszkańcy Wągrowca nie wiedzą, w 20. rocznicę zapoczątkowania bocci w Polsce. Właśnie tutaj w Wągrowcu w 1992 roku poznański START wprowadził boccie do programów sportu osób niepełnosprawnych w kraju. I po 20 latach rozwijania tego sportu doczekaliśmy się struktury, która obejmuje swoim zasięgiem prawie wszystkie miejsca w Polsce. Boccia jest uprawiana w ponad 200 ośrodkach w kraju. To jest dyscyplina o zdecydowanie największym zasięgu wśród osób niepełnosprawnych w naszym kraju. Wągrowiec, poza tym, że był miejscem narodzin bocci, jest także miejscem, gdzie po raz pierwszy w 2010 roku odbyły się pierwsze mistrzostwa bocci już na takim poziomie sportu wyczynowego. I chyba co najważniejsze, dzisiaj, także w Wągrowcu, powołujemy do życia Polską Federację Bocci, organizację o charakterze zrzeszenia sportowego, bądź, jeżeli dobrze wszystko pójdzie, związku sportowego. Tak więc wielkie zasługi Wągrowca dla rozwoju tej niesamowitej dyscypliny.
Boccia zadebiutowała na Światowych Igrzyskach Niepełnosprawnych w Nowym Jorku w roku 1984. Na stałe weszła do programu paraolimpijskiego podczas Igrzysk w Barcelonie w 1992 roku. Dyscyplina ta uprawiana jest w ponad 50 krajach. Jest jedną z trzech dyscyplin paraolimpijskich, która nie ma swojego odpowiednika w programie olimpijskim. W 1992 roku grupa szwedzkich sportowców z klubu w Malmo przywiozła do Wągrowca na obóz sportowy organizowany przez Sportowe Stowarzyszenie Inwalidów START w Poznaniu boccię. Zorganizowano wspólne szkolenie i jeszcze tego samego roku ruszyły w Poznaniu stałe treningi.
Boccia poza kształtowaniem sprawności fizycznej daje możliwości integracyjnego działania w atmosferze tolerancji i poszanowania inności fizycznej. Boccia ma proste zasady. Nie stawia graczom żadnych ograniczeń wiekowych ani też sprawnościowych. Posiada jednak nieskończenie wiele rozwiązań taktycznych. Gra rozpoczyna się od wprowadzenia na boisko w dowolny sposób bili. Regulaminowe boisko do gry ma wymiary 12,5 metra na 6 metrów. Powierzchnia boiska powinna być płaska, gładka i czysta, np. parkiet. Wprowadzenie może odbywać się przez rzucenie, kopnięcie lub sprzęt wspomagający, np. rynny lub pochylnie. W przypadku zawodników cierpiących na głębokie porażenie mózgowe lub nieposiadających kończyn, wprowadzenie bili może odbyć się przy pomocy asystenta instruowanego przez gracza. Pozycja ciała zawodnika nie jest określona, można stać lub siedzieć. Celem gry jest wrzucenie na boisko bili białej, a następnie umieszczenie w jej bezpośrednim sąsiedztwie jak największej ilości bil jednego koloru. Zawodnik rozpoczynający grę wrzuca na boisko bilę białą i dorzuca swoją bilę tak, aby zatrzymała się jak najbliżej bili startowej, czyli białej. Potem zagrywa przeciwnik. Następnie rzuca zawodnik tej drużyny, której bila znajduje się dalej od bili przeciwnika w stosunku do bili białej. Zawodnicy, rzucając bile, mogą przesuwać znajdujące się bile w polu, rozbijając ustawione już układy bil, starając się umieścić jak najwięcej swoich bil przy bili białej. Po wyrzuceniu na plac gry wszystkich bil kończy się runda, a sędzia ogłasza wynik, który jest sumą ilości bil jednego koloru znajdujących się najbliżej białej. Mecz kończy się po 6 rundach ogłoszeniem wyniku.
W turnieju w Pucharze Polskim 2012 mistrzem w parach grupy BC3 został Anders Welzel i Not Thomas. Oczywiście brawa dla trenera, dla opiekunów.
Proszę bardzo. Suwenir. Jeszcze raz gratuluję.
Congratulations. Congratulations.
Proszę Państwa, wicemistrzem grupy BC3 został Łukasz Brożek i Konrad Stępniewski.
Gratuluję.
Gratuluję.
Konrad, gratulacje.
Cieszę się bardzo. Tobie i mamie.
Asystentowi również.
Wspaniałe osiągnięcie. Gratuluję. Gratuluję. Czekaj. Proszę. Proszę.
My chyba, żebyśmy się do nich przywiązali. Tak. Już tak jesteśmy nierozerwalne.
I proszę Państwa, miejsce trzecie zajął Bartłomiej Kozyrski i Łukasz Nowosadowski.
Cieszę się bardzo.
Proszę, tak, mogę tak?
I miejsce czwarte Klaudia Najbor i Tomasz Nieparko. Gratulacje.
Dla Klauduchy puchar.
Gratuluję.
Tak? Ty jesteś byłaś kapitanem.
Gratuluję.
Puchar.
Proszę.
Miejsce piąte. Miejsce piąte zajęła Natalia Nowicka i Gerard Kurowski.
Jest Natalia, pojechała.
Do domu pojechała, tak?
A Natalia już musiała pojechać, także
Gerdziu, to dla ciebie i dla
Dla
brawa dla
Natalki.
Natalii.
Przekażesz?
Natalii.
Tak.
Obiecujesz?
Tak.
Dobra.
Dziękujemy bardzo.
I proszę Państwa, w grupie BC2 miejsce czwarte zajęła para Patryk Szuba i Konrad Lipowski.
Bardzo ładnie się walczyło. Gratuluję.
Do nas.
Gratuluję.
Gratuluję.
Konrad, już to puchar do góry, tak jest, brawa.
Najbardziej mi się dzisiaj podobały wasze okrzyki. Przebiliście Kamila normalnie jak nie wiem.
Miejsce trzecie zajęła Marta Wesołek i Bartosz Urbaniak. Brawa dla tej pary, dla tych par.
Gratuluję zawodnikom. Bartek, brawo, super, walka była ekstra. Bardzo proszę.
Ja dokładam. Tutaj dokładam. Proszę. I tutaj jeszcze.
Już robimy, Gośka tu.
Miejsce drugie w tej grupie zajęła Natalia Jaskowska i Aleksandra Włodarczyk. Brawa!
Bierzemy tu piosenkę do kapitana.
Słuchajcie, to jest też historyczna chwila.
Natalia, tak.
Pierwszy raz dziewczyny tutaj w Polsce zajęły tak wysokie miejsce.
No.
Naprawdę. Gratuluję. Gratuluję.
Uwaga, uwaga! Mistrzem grupy BC2 w Pucharze Polski 2012 zostaje para Mateusz Urbański, Patryk Barszczyk. Brawa dla tych zawodników, dla trenerów, dla asystentów.
Podnieść do góry.
Popatrzcie.
Razem we dwóch.
Gratulacje, brawo.
Po rękach. Miał być puchar, tak?
Rysio, gratulacje. Tu jeszcze pamiątkowe ładne statuetki dla was. Tu położę to.
To zapraszamy Tomasa Webera i Manuela Wolfsteinera za miejsce szóste.
Jest. Okej.
I proszę Państwa, miejsce siódme zajął Dawid Jabłoński i Mariusz Cierpiał.
Tam byłeś, tak?
Zapraszamy zawodników.
Dalszych sukcesów. Trenować intensywnie, żeby na następnych zawodach już wypaść lepiej, nie? Gratulacje, proszę, pamiątkowe.
I dla ósmej pary mamy również puchar. Ósmą parą są Marcin Kiciak i Kamil Pomarański.
Prosimy uprzejmie trenera Behindertensportverein, pana Jürgena Edmana Pejsa, bitte.
Thank you for your help, for everything. Thank you. Welcome always in Wielkopolska. It's for you. Thank you very much.
Bo Dorota była tym duchem, dobrym duchem, który spowodował, że mogliśmy rozegrać zawody międzynarodowe. Bardzo Tobie, Doroto, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Jaki medal piękny.
Dzięki. To jest również medal naszej 50. rocznicy. W ubiegłym roku obchodziliśmy. Tacy starzy jesteśmy.
Okej.
To jest na pamiątkę.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Zawody zorganizowane zostały przez Sportowe Stowarzyszenie Inwalidów START w Poznaniu, a sfinansowane przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
Portal WRC.pl.